Przychodzę w sprawie zlecenia. Podobno macie tu jakieś kłopoty. Coś rozgrzebuje groby.
Żeby tylko. Na żalniku co i rusz jakieś się paskudztwo lęgnie. Powyżera co świeże i odchodzi. Ostatnio znowu się zaczęło. Myślałem, byle po zmroku nie wychodzić, drzwi dobrze zamknąć, ale potem dzieciak zniknął.
Na cmentarzu?
Nie, z wioski. Kajtek taki mały, co to by sam tu nie zaszedł. A pod wieczór jakby kwilenie słyszałem.
Ale nie wyszedłeś sprawdzić, co się dzieje.
A co ja, głupi? Na potwory Wiedźmin potrzebny.
Porozmawiajmy o nagrodzie.
To uczciwa cena, jak za takie zlecenie. Ja się trochę na tym znam.
Sprawdzę, co tam się dzieje na cmentarzu.